Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym. A kolarze wybitni to jak wiadomo łatwego życia nie mają, ale czasem mają znośnie. Dzisiaj mi się chce.
To dziwo.
Jak wszystko pójdzie po naszej myśli, to wylądujemy dzisiaj w Białym Kale. Była pani kiedyś w Białym Kale?
No jeszcze nie. Co tam ciekawego będzie?
No nie wiem, nie byłem jeszcze. Ale jest miejscowość, co się nazywa Biały Kał. Więc dzisiaj sprawdzimy, z czym ten Biały Kał się je. Jeżeli tak można powiedzieć.
Z masłem.
Burdel na kółkach. No to jazda! No to jeszcze Biały Kał nie jest. Biały Kał to nie jest, ale też jest zajebiście. To jest Zmigrod jeszcze. I ruiny. Ruiny czego?
W zamku.
Nie, to nie jest zamek. Pałac. A zamek i pałac to to samo?
No nie.
Ja nie wiem.
W zamku mieszkają księciunie, a w pałacach mieszkają królewicze?
No to ja nie wiem, do czego bym bardziej pasował. Czy do zamku, czy do pałacu. Czy bardziej ze mnie księciunio, czy królewicz. Kolejny przystanek. Teraz będziemy podziwiać jamniki. Co? Widać te jamniki?
Tak, widać.
Bo te stawy tutaj to się nazywają jamniki. O, to jest chyba jamnik dolny. A jamniki są w miejscowości o równie pięknej nazwie Hał, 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 hał. Jamnik. A teraz będziemy sobie czatować, więc jak macie jakieś pytania, to dawać tam do nas na czat. I będziemy czatować w takiej czatowni.
Ale będą czaty?
O, tu się czatuje na ptaki, więc trzeba być cicho, kurwa. Do czatowni zapraszam, pytanie jest.
Słucham pana.
Gdzie te ptaki?
Właśnie.
No nie ma żadnych ptaków w ogóle.
Dobra czatownia.
To jest czatownia pod kormoranem, więc na pewno jakiś kormoran tu musi być. Może jest na dachu. Jak pod kormoranem? No nie wiem, jak kormoran wygląda.
Tak wygląda kormoran.
No nie wiem, moim zdaniem na dachu go nie ma. Kormoranów to się swego czasu wypiło. To jest czatownia Stary Staw chyba. Tu już muszą być jakieś okazy. Zapomniałem, że dronem nie powinno się latać jak wieje.
Tam jeszcze bardziej wieje i nie ma ptaków.
Nie ma ptaków?
Ta czatownia to jakaś ściema.
No jak? Nie, no nie wierzę, że w tej czatowni nie ma ptaków. No rzeczywiście nigdzie tutaj nie widać tych ptaków. Gdzie by człowiek nie zerknął, to ptaków nie widać. Ptakami to się chyba dzisiaj nie nasycimy.
Czyli co nam pozostaje?
Musimy się nasycić czymś innym. No i to jest to! Biały kał! White shit po angielsku. I jak? Cała pani w białym kale. Jak się pani z tym czuje?
Fantastycznie.
Na pewno wszyscy są bardzo ciekawi, jak biały kał z góry wygląda, nie?
Na pewno.
Ja to w ogóle robiłem jakiś drobny research, z czego ten biały kał słynie i znalazłem tylko, że tu się odbywają warsztaty kulinarne. <laughs> Warsztaty kulinarne w Białym Kale.
Chętnie, chętnie.
Jak się państwu wydaje, z czym są te pierogi?
Białe.
Przyznać się, komu tam się wydawało, że te pierogi będą z białym kałem? Z białym serem były, no, ruskie. Jesteśmy już w Praczach w ogóle, a nie w Białym Kale. Ale co, generalnie będziemy polecać, tak?
Tak, tylko co?
No właśnie.
To już zostawimy.
Teraz się zastanówcie, czy będziemy polecać pierogi, Czy biały kał. I dziękujemy za uwagę.
Żeby kupić dobry salceson, trzeba dać 20 zł. Dobry salceson jest wart 20 zł. Politycy skóry rosół jest naprawdę wyśmienity. Malkontenci.